Dzień dobry, siemaneczko. Witajcie w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza. Dzisiaj o czym film? Nie będzie o złomie. Może będzie trochę o złomie, ale dzisiaj, jakby to powiedzieć, kontentem odcinku będzie król i królowa wszelakich odzysków, czyli srebro i złoto, czyli dzisiaj będzie na bogato. Jedni to lubią bardziej, jedni to lubią mniej. Ja to uwielbiam, <laughs> ja to kocham, ja się w tym odnajduję. Także co, zapraszam na odcinek. Że mówię, że będzie o królu i królowej, czyli o srebrniaku, moim królu i o złocince, <laughs> mojej królowej. Za chwileczkę dowiecie się, ile zebrałem w tym roku materiału, czy już mi dużo brakuje do, no do trzech kilo, do trzech kilo, bo wyś tam mnie zmotywowali, wyś tam mnie nakręcili, żeby dłubać yy, do trzech kilogramów. Aczkolwiek, nie wiem, wyślę tyle, ile będę miał, aczkolwiek <laughs> chciałbym nazbierać cztery kilogramy surowca. A dlaczego cztery kilogramy surowca? No bo w zeszłym roku wysłałem trzy kilogramy i trzy kilogramy takiego surowca w miksie. Styki odpalone, pomieszane z magnetycznymi, tak jak są tutaj i tutaj, yy, oraz styki wydłubane. I te trzy kilogramy surowca dały mi dwie takie sztabki i czterysta gram granulatu. Więc z moich takich wstępnych obliczeń wychodziłoby na to, że potrzebuję no w okolicach czterech kilogramów. No tak sobie założyłem i tak też zrobię, dozbieram do czterech kilogramów i wtedy wyślę. No nie, może to potrwać miesiąc, dwa, może do stycznia, do lutego, nie wiem, zobaczymy, pomyślimy, <laughs> jeszcze pomyślimy. Yy, to, to was intryguje? Yy, no bo tego to nie powstaje za to, to powstaje za co innego. To powstaje za wszelkiego rodzaju elektronikę. Tu mam jeszcze kastrę do przebrania, tam jest trochę styków do odpalenia, jakieś przełączniki, jakieś inne pierdolniki. To powstaje za coś takiego. To powstaje dokładnie to. Możecie się przyjrzeć, czy jest różnica. <laughs> To powstaje za coś takiego. Tak, tak, dokładnie za coś takiego. A w jaki sposób? No to gromadzę, to kupuję na złomowisku. Czasami ktoś mi podrzuci, ktoś mi podeśle. I jak się zbiorą już takie, powiedzmy, cztery czy pięć pojemniczków, wtedy to ląduje w taki wielki karton. Pamiętajcie, żeby nie przekroczyć wagi dwudziestu pięciu kilogramów i to leci do elektropaki. Ile wyjdzie siana za to i wtedy powstaje coś takiego. Coś takiego dokładnie, yy, srebrne uncjówki. Kilka już ich w swojej kolekcji mam i mówię, to pochodzi z odzysku. Z odzysku, z recyklingu. Można, można. Interesuje Was pewnie to. Królowa. <laughs> Królowa. Najprawdziwsza królowa, czyli piękna, piękna złocinka. To, z czego powstaje? No trochę się pokręcimy po bunkrze. <laughs> Trochę musimy się pokręcić wkoło tego stołu. Yy, skąd to powstaje? No tajemnica. To będzie trochę tajemnica.
Za coś takiego. Dokładnie za coś takiego to powstaje z czegoś takiego, czyli ze złoconych pinów, no wszelakiej maści i jakości. No tu są takie, można powiedzieć, bardzo dobre. Może nie najlepsze, ale bardzo dobre. Jest tutaj jakaś, jakaś tam Eltra, specjalnie mam tu wsadzone złącze, żeby nie pomylić. To jest Eltra tam osiem sześć jeden, coś tam, coś tam, coś tam. Tu mamy jakieś takie kondensatory U F O, jakieś tam inne takie dość ciekawie i wydaje mi się grubo złocone. Te wszystkie przekaźniki, które są, to one mają tutaj złocone groszki srebrne bądź z pełnego złota. To ciężko jest zweryfikować, żeby dokładnie wiedzieć, jaki model przekaźnika, i mam już ich, no trochę ich mam, kurczę, i one też polecą, yy, też polecą na odzysk właśnie na coś takiego. Czyli to, tamto, siamto i tutaj mam jeszcze w tej puszeczce, jakby to powiedzieć, takie słabiej złocone yy, z wtyczek i różnych takich końcóweczek odcinane. Yy, Też tam troszkę tego jest, no niektóre są bardzo fajne, ale leci tutaj do miksa. Yy, Jest jeszcze miska, taka miska, taka dosyć mała, ale jest yy, słabiej złoconych wtyczek. Nie wiem, to może poleci na później do odzysku. Tu mam wiadro, do którego zbieram yy, płytki takie starsze, tam są kondensatory U F O, je trzeba będzie odlutować i to też poleci na odzysk yy, właśnie złota. Tu jeszcze przerabiam, powiem wam, przerabiam yy, no resztę. Można powiedzieć, że totalną resztę. Tego było początkowo kilo czterysta, czy tam kilo dwieście, można liczyć było, że było zwykłych samych styków. Zostało mi około pół kilograma do odpalenia i ja tu szacowałem, że z tego powinno wydać sześćdziesiąt siedemdziesiąt gram srebra. To tego nie będę dzisiaj ważył, to zostawię sobie na później. To jest to i jeszcze z tego było troszkę, jakby to powiedzieć, odciętych, odciętych, wydłubanych styków. Jest też tam wrzucony kolczyk, który okazał się być srebrem dziewięć dwa pięć, co bardzo cieszy. Takie rzeczy też można wysłać do rafinacji. Co tu się jeszcze u mnie zbiera? Zobaczcie, ile mam posrebrzanych elementów. To wszystko jest posrebrzane, są też tutaj styki, które, jakby to powiedzieć, nie nadają się do odpalenia. Tych nie idzie odpalić, za cholerę grzeją się i przetapiają się, a nie chcą zejść, bardzo cieniutkie, ale to może trafić na kwas i z kwasu da się y, odzyskać srebro. Są też y, jakieś tam sztućce się trafiły, jakieś końcówki, to wszystko jest sprawdzane kwasem, a dokładnie cieczą, cieczą chromową, którą można nabić tam gdzieś na Allegrach czy O L X-ach y, do sprawdzania z rzeczy srebrnych i posrebrzanych nadaje się jak najbardziej. No zobaczcie, jak się krwawi. <laughs> Zobaczcie, jak się krwawi, jak tak się krwawi. No to jest kwas, ale on wam nic nie zrobi. Polecam robić to mimo wszystko w rękawiczkach. Zobaczcie, zobaczcie, to jest aż, aż bordo, bordo, bordo. No i widać, gdzie było srebro. Srebro już zeszło, palcem można wytrzeć spodnie. To wszystko są elementy posrebrzane. Co z tym zrobię? No jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, jak uzbieram wiadro, będę myślał. Myślę, że to wiadro Kurczę, będzie, powiem wam, jeżeli będzie pełne, to będzie bite dziesięć kilo na sto procent, bo to są bardzo, bardzo <laughs> malutkie drobiażdżki. W tej chwili to waży ponad trzy kilogramy, te wiaderko to tam waży, nic nie waży. Yy, zobaczcie, jaka tam są, jakie tam są drobiażdżki. Ja skubię wszystko, co się wydaje być posrebrzane, znaczy nie wydaje, przed skubaniem, yy, no sprawdzam właśnie tą cieczą. Zobaczcie, są tu i piny yy, z, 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 z wtyczek wojskowych i z medycznych wtyczek, i styki, i z przełączników takich radiowych, no, no wszystko, co jest, wszystko, co jest posrebrzane, co ma jakieś tam sreberko w sobie. No i są też takie duże blaszki, to jest słabiej srebrzone, srebrzona miedziucha, ale nadal jest srebrzona, nadal jest srebrzona, bo to wszystko jest testowane i sprawdzane. No tu jeszcze muszę odciąć to, te blaszki, bo tylko te końcówki są y, grubo srebrzone, y, reszta to tylko zwykła blacha. To muszę zrobić sobie później. Mam jeszcze, powiem wam, taki drobny materiał do przerobienia. No trochę dzisiaj gadane, ale będziecie chociaż świadomi, co się zbiera, co warto zbierać, co powinno się zbierać. Może nie powinno, ale co zbieram ja. No mam pod stołem. <laughs> Żebym ciągnął pod stołem. Odkładam, odkładam na razie do wiadra, zobaczcie, to przekaźniki. Drobne przekaźniki, ale myślę, że jak ja przerobię ten materiał, a niewiele mi braknie, bo myślę, że niewiele mi braknie do tych moich czterech kilogramów surowca, nie sztabek, aż surowca, no to będę łuskał je. Będę je łuskał, rozbijał, wycinał groszki, no bo tu się nadają do wycięcia, chociaż z niektórych da się jeszcze odpalić. Trochę tego jest, parę kilogramów jest. Mam też, kurczę, w drugim wiadrze, zobaczcie co, parę esów, nie za wiele, parę esów, a reszta pod spodem to są przekaźniki, przekaźniki samochodowe. Prawie wiadro przekaźników samochodowych, no różnej tam jakości, różnej maści. Trochę się nie przygotowałem tutaj w tym, no bo w tym też jest, powiem wam, o, tu jeszcze jakiś taki fajny przekaźnik, z tego da się odpalić. Czemu on tu jest do góry? <laughs> To jeszcze muszę, mówię, przejrzeć, zweryfikować. W tym też jest srebro. W tym jest srebro, mosiądz, miedź. Być może to przerobię, być może nie. Trochę czasu na to trzeba poświęcić, ale nie wszystko wszelkim kosztem. No tego na pewno, takiego dużego to nie odpuszczam. Z tego, z tego jeszcze sobie radzę z odpaleniem. Coś jeszcze tu miałem wam pokazać. Mam jeszcze, powiem wam, kondensatory, jakby to powiedzieć, M L C C. Ja na nie mówię, nie wiem, czy dobrze mówię w ogóle kondensatory. Tego nie mam za wiele. Tego, kurczę, powiem wam, nie mam. O, takie zaraz widzicie dobrze? Takie kwadraciki. No trochę, trochę zaprzestałem y, zbierania tego z racji na to, iż zacząłem, mówię, y, gromadzić elektronikę, bo to z tej elektroniki gromadzić właśnie pod wysyłkę na, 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 y, na wymianę właśnie na, Monety uncjowe, z niektórych tam sobie skubnę, zobaczcie, no tutaj zostały trzy, no trochę mi szkoda, jakby powiedzieć, czasu na to poświęcać. Tego jest ponad sto gramów. Mimo wszystko tego mam około sto pięćdziesiąt gramów, ten tu pokazuje dwieście, sto siedemdziesiąt coś ładnie, łącznie z buteleczką, buteleczka tam niecałe dwadzieścia gramów waży. Także no coś tam się zbiera, no pomyślę o tym, co tam jeszcze mam, tego żeby nie zapomnieć. Jakieś B G A, jakieś procesory, ale to, to potrzebuję tego kilka kilogramów, żeby później pomyśleć, co dalej z tym zrobić. Też poleci kiedyś na odzysk. No może procesory nie, ale B G A z pewnością na odzysk pod kątem czegoś takiego. No widzicie, jeszcze tutaj mam, tutaj mam yy, resztę mojego materiału, jakie mam do przerobienia ze styczników, przełączników. Tam jeden kawałek stycznika, tu kawałek przełącznika i gdzieś tam jeszcze, gdzieś tam jeszcze dwa styczniki. Yy, tego też by warto było podcinać te końcówki, ale ja spróbuję te płyty, jakby to powiedzieć, <laughs> wymienić w całości na jakiś fajny bilon. O, tam są jeszcze, tam mam jeszcze dwa styczniki, także to, to materiału nie mam za wiele. <clears throat> Co was jeszcze by mogło zainteresować? cztery kilogramy chcę uzbierać takich styków. Tych nie będę brał pod uwagę, ale zważę je tak dla swojej wiadomości, żeby wiedzieć, ile mam, kurczę, yy, łącznie materiału odzyskanego. Odzyskanego w, od grudnia zeszłego roku, no bo ten proces, <laughs> ten proces trwa od grudnia. Tu są, zobaczcie, tu są same wycinanki. Same wycinanki, ja staram się wycinać albo wyłuskanki jak najbliżej groszków. Przyjrzyjcie się, jak to wygląda z bliska, żebyście mieli świadomość, jak to trzeba robić. Wiem, że niektórzy jeszcze wyłuskują z tych R piętnaście yy, dokładniej te groszki, ale tak wystarczy. Tak wysyłałem w zeszłym roku i nikt nie miał nic przeciwko temu. Yy, łączna próba po przetopieniu mi zeszłego roku wyszła siedem dziewięć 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 miksa. Takiego miksa, yy, no odpadło w sumie sześćset gram, no ale ja wiem, mam swoje obliczenia. <laughs> Mniej więcej czego powinienem potrzebować. No tu jest dwieście dwadzieścia sześć gramów, ale ja mówię, ja tego nie będę brał pod uwagę. Pod uwagę będę brał tylko to, co mam w tych słoikach. W tych słoikach, no tam widzieliście, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę materiału mam. Dobra, na razie na bok. Do zważenia, kurczę, no nie wiem, czy ta miska mi się zmieści. Do zważenia użyję sobie statywu. No jest, okej, da się. Da się? Dobra, wrzucimy statyw. No i dobra, mam nadzieję, że będziecie wszystko dobrze widzieć. Widać? Widać. zero zero, miska się dobrze mieści. W słoikach, trzymajcie w słoikach po smalcu, to się nie zepsuje. <laughs> Ja lubię smalec, żrę smalec, także wszystko jest w słoiku. Tutaj może się trafić jakiś kawałek pierścionka, czy kawałek jakiegoś łańcuszka. Wszystko pozyskane ze złomowiska. Wszystko, tak, znaczy nie wszystko. No, Dobra. Zobaczmy. Dobra, waga się wyłączyła. Trochę yy, fopę. Trochę fopę to wyszło. Yy, dlaczego się wyłączyła? Dlatego pewnie, że mróz jest. Jest troszkę mrozu. No i teraz muszę to zgarnąć z powrotem, żeby czegoś nie zgubić. Żeby czegoś nie zgubić. Tu, tu, tu się liczy każda kuleczka. Naprawdę, uwierzcie mi, yy, tu się liczy każdy, każdy groszek. Najmniejszy. Ta miska się ledwo mieści. sto dziewięćdziesiąt pięć, muszę zapamiętać, ile ona waży. No i zobaczmy. I zobaczmy, ilu brakuje do tych czterech kilogramów. No ten słoik był bardzo fajny. Kilo sto dwadzieścia sześć. Widzicie, widzicie. I zobaczmy ten. Ten jest taki trochę przyjemniejszy w dotyku. <laughs> Wagowo. Zobaczcie, jaka groszki. No pod sam kurek, pod sam kurek zapchane. Myślę, że niewiele. Myślę, że niewiele, aczkolwiek trzy kilo trzysta trzydzieści jeden dokładnie. Czyli teoretycznie brakuje tutaj sześćset siedemdziesiąt gram do tego, co sobie jakby założyłem. No ale dodałbym tamto, to już mam tysiąc pięćset, powiedzmy tam pięćdziesiąt i tam coś zrobię, tam będzie ponad pięćdziesiąt, to będzie tysiąc sześćset. No tak sobie zakładałem, że brakuje mi w okolicach czterysta pięćset gram czegoś takiego. No ja wiem, że wiem, że jestem w stanie to zrobić <laughs> za jednym posiedzeniem, ale tu mając, mówię wam, mając materiał, a tego materiału jako takiego nie mam, ale to nie wiadomo, co będzie jutro, nie? <laughs> Nie wiadomo, co przyjdzie jutro, także zobaczcie, z takiego czego, z takiego czego powstaje co takiego, co takiego, zobaczcie, zobaczcie. Piękna sprawa, piękna sprawa, coś, co ja uwielbiam, coś, co ja lubię. Yy, nie przedłużam. Trzymajcie się, wypoczywaj tam, miłego weekendu. Hejo!